Boże, będziemy się w historyjki bawić. O, witaj.
Nie chcę, żeby jeszcze ktoś zobaczył. Przemiany androida dokona... Można...
Tak, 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 dobra.
Dobrze cię widzieć. Tak? Czego chcesz?
Proszę się nie krępować, proszę pana.
Nie ma sprawy, młody, nic złego nie robisz. Tu się nie wchodzi, kurwa, i o.
Nazywam się ojciec Clifford. To kościół świętej Moniki.
Ha!
Tak, moje statko to całe Rivet City. Przyjdź na mszę w tę niedzielę. Będę opowiadał historię świętej Moniki. Och, rozwodzę się nie tylko nad przeszłością miasta, ale też nad przyszłością jego mieszkańców. Jeśli cię to interesuje, panna Weatherly chętnie z tobą na ten temat porozmawia.
Jasne.
Święta Monika cię błogosławi.
Jasne, jasne. A ty to kto? Diego. Nikogo tam nie ma.
Tutaj wszystko wygląda dobrze.
Dobra. Tam co? Kan... Aha, dobra. Nikogo tu nie ma, szkoda. Ale nic nie ma.
Spokojnie, koleś.
Spokojny jestem. Jest takie miejsce, do którego mogę pójść, tylko trzeba tam popłynąć. No właśnie, kurde. Chyba nie potrzebuję dwóch takich miotaczy, co? Też każda amunicja innego rodzaju, to dobrze. Trzeba tam popłynąć.
O kurwa, woda jest radioaktywna, trzeba będzie sobie zażyć X-Reda. A, no właśnie. Woda daje taki ból, że gdyby nie była radioaktywna, byłoby super. Kurwa, błotniaki tu rządzą, ale jaja. Mina. Dobrze wiedzieć. A, to jest gaz, będzie wybuch. O kurwa! A żeś mnie wystraszył. Oż kurwa, wiedziałem, że tak będzie. Ja pierdolę. Żeż kurwa wiedziałem, że będzie boom. A. <laughs> Nie wiedziałem. Ale jakim kurwa trzeba być debilem, żeby pułapki zakładać? Ciekawe, o co tu chodzi. A kurwa. Już wiem jak.
To mała placówka takiego gościa, który powinien tu być. Jest!
Jak do cholery udało ci się tu dostać, he? Pewnie nie możesz być nikim złym, skoro udało ci się tu dostać żywcem. To jest ten moment, w którym zaczynasz mówić, dlaczego zawracasz staremu człowiekowi dupę. Człowiekowi, który najwyraźniej chce być sam. No już, zaczynaj. Żyję tu. To tutaj pracuję. Daleko od doktor Lee i tych wszystkich małp poprzebieranych za naukowców. Udało ci się przejść moją ochronę, to znaczy, że do głupków nie należysz. I jeszcze nie zginąłem z twych rąk, więc chyba nie po to tu przychodzisz. Możesz się pokręcić, jeśli chcesz, tylko niczego nie dotykaj.
Jasne.
Co? Mam lepsze rzeczy do roboty niż paplanie o tych żmijach na górze. A teraz ruszaj. A co mnie obchodzi, co... Co? A, wiem wiele rzeczy, ale o większości nie masz pojęcia.
No czemu?
Nie.
O Jezus Maria. Straciłem za dużo czasu na tego typ, na tego buca. Musimy po, popróbować tam. O masakra. Nie.
Wyglądasz po prostu świetnie.
Czołem.
Nawet nie myśl o włamywaniu się tam.
Nie wejdź. Pierdol się. Chuj mi obchodzi, kurwa, włamywanie do czegoś tam. Patrzę, czy jest zamknięte, czy otwarte, czy tak, czy nie, bo kurwa, ja tu nie jestem za często, to więc wiesz, chuj tam.
Nie wyglądasz na osobę ranną. Co mogę dla ciebie zrobić?
Ech.
O, chciałbym pomóc, naprawdę, ale nie mam pojęcia o historii tego miejsca. Niech nie zmyli cię mój wiek. Może i żyję już trochę na świecie, ale nie spędziłem tutaj całego życia.
Jasne.
O,
Jasne, jasne, wiem, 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 wiem. Czyli trzeba szukać gdzieś indziej. Laboratorium naukowców, a dobra.
nie wyglądasz na twardą sztukę.
O, cześć.
Witam pana ponownie. Mogę powiedzieć ci wszystko o swoim hotelu, ale nie mam pojęcia, jak zaczęło się samo miasto. Znaczy się, słyszałam plotki, trochę zgadłam, ale nie powiem ci na pewno. A nie chcę cię wpuścić w maliny. W zasadzie, skoro o tym wspominasz, Seagrave może mieszkał tu, odkąd był małym...
Tak?
O, słyszałem o tobie. Jesteś z tych dobrych. Och, Vera to najmilsza pani pod słońcem. To znaczy, muszę robić różne rzeczy. Poza tym znalazłem sobie znajomy. Do...
Trzymaj się, pa.
Tak? Nie znam cię. Nie chcę. Żartujesz sobie, prawda? Historia?
A, już chuj powiedział.
Witam.
Ty, ktoś tu jest? Czy nie? Nie, nie ma. Nie. I... Nie chcę tu kurwa włamywać się bez jaj. Pomyliło mi się.
O, cześć.
Eee... Nie, to też nie. Dobra, szukamy. Dość ciekawe.
Ted Strayer. Możesz sobie ze mną... Że niby miałby... Ja sobie tylko... Słuchaj, koleś, ja tu dopiero co przybyłem.
Jasne. Kurwa, kolejna osoba, która chuj wie.
Szukam takich, co stwarzają problemy. Są tu tacy?
Nie, nie ma. Szczerze mówiąc, mam to w dupie.
Tak? Kim jesteś? Gdzie? Co? Historia?
A, dobra, pieprzę w tym psycho, bo normalnie pajacu. A tam do laboratorium, co?
Wit? Tu samo się nie posprząta. To moja praca.
Tak.
Gdzie jest Lee?
Czego jeszcze chcę? Powiedziałam ci już wszystko, co wiem. Nie rozumiem, czemu wciąż tu jesteś.
A Jezus, naprawdę.
Ten idiota odszedł tak dawno temu, że większość twierdził, że znalazł tajny skład sprzętu. Mogę ci powiedzieć wszystko o laboratorium, ale chociaż byłam tu niemal od początku, nie bardzo mogę ci pomóc ze szczegółami początków miasta. Wydaje się, jakby to było w innym życiu. Obawiam się, że od tamtej pory wiele się zmieniło. Powodz...
Jasne, a ty?
Jestem Janice Kapliński, główny botanik. Czego potrzebujesz? Jeśli to nie ma nic wspólnego z działem naukowym, to nie należy.
Czołem. Cześć.
Witaj, że, że to jest najżegnaj. To byli już wszyscy, o których mogłem pozapytać co i jak. A, jesteś. Do ciebie muszę podejść, panie kolego.
Jakie wspaniałe arty... Zabawne, że pytasz. Zabawne, że pytasz. Mogę ci powiedzieć wszystko o stolicy, ale niewiele wiem o samym Rivet City. Nie widzę, co w tym ważnego w porównaniu z historią stolicy.
Powodzenia. Szkoda.
Dobrze cię widzieć.
Dziadla był moją ostatnią nadzieją dla mnie.
Odejdź ode mnie! Czego chcesz?
Nie! Nie zabieraj mnie z powrotem. Naprawdę? Możesz mi pomóc? Ja naprawdę się na tym nie znam. Zostaw.
A zwykły niewolnik na pewno gówno wie. A, a co przestań, wiesz, spadaj ty kurwa, je, psiaro pierdolona ty, pizdo.
Przestań wreszcie.
Zajmuję się tu naprawami, więc jeśli zobaczysz coś, co potrzebuje naprawy, daj mi znać.
Upewnij się, że kaplica jest gotowa na niedzielne posługi.
Tak, ojcze. Jestem Diego, akolita kościoła pod... Ależ oczywiście. Słyszałem, że kiedyś tutaj siedzieli bandyci, aż któregoś dnia ktoś to miejsce wyczyścił. Ale nie jestem...
<laughs>
W tym miejscu przydałoby się więcej ludzi skłonnych do pracy. Wszystko się rozpada i tylko mnie chce się to naprawiać.
A, co to?
Wczoraj w nocy był straszny hałas. Ledwie udało mi się zasnąć.
Może w szybkiej działce znajdziesz coś, co pomoże ci zasnąć.
Kurde no.
Cindy ma sporo dobrych leków.
Już, jest już nocka, to znaczy, że muszę wyjść inaczej, tak? Zajebiście. Musimy iść na tego dziada popieprzonego, bo tylko on może teraz mi pomóc. Bo chyba coś kłamał na ten temat.
Hej, ciebie jeszcze nie znam. Postawisz dziewczynie drinka?
Daj znać mnie albo oficerowi ochrony, jeśli zobaczysz coś niezwykłego.
Witaj w kambuzie Gary'ego.
Historia statku, historia statku.
Słyszałam, że to miejsce założyli najemnicy, którzy kiedyś szabrowali D C. Ale sama... Dzięki.
Nie ma sprawy. Uczynić tyle, ile można uczynić.
Zostaw mnie w spokoju. To nie twój interes.
Ja sobie kurwa jesteście mili jak nigdy wiadomo co.
Ja...
Banda normalnie pajaców doborowych. Po chuj być miły kurwa dla ludzi, skoro ludzie są chuj mili.
Zawdzięczam ci życie.
Bierz tą wodę. Ekipa karawanowa. Ha. Wyluzuj. O kurwa, supermutanty.
Gra skończona! Zje! Granat! Nie może!